Cześć, witam Was na Strzelnicy Spectrum. Jak słyszycie, albo nie wiem, gdzieś tam widać, aura pogodowa w Lubuskim jest tak kiepska, co chwilę pada i mam straszne problemy, żeby nagrywać materiały, bo kiedy zbieram się na strzelnicę, powstaje ulewa i pada, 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 ale grzyby będą w lesie. <laughs> W dzisiejszym materiale przy współpracy z firmą Kolba chciałbym z Wami porozmawiać o kolimatorze. Kolimatorze od firmy Vortex, a dokładnie modelu Defender S T. Coś nowego na mój pistolet. Zapraszam do materiału.
Kanału jest.
Kolimator osadziłem na swoim Rugerze R X M. Mamy gumową osłonkę od producenta, co jest też fajne. Ruger R X M Defender S T. Tak to się prezentuje.
Broń przed nagraniem oczywiście była sprawdzona. No to co? Jedziemy z tematem. I taki może krótki przegląd, jeżeli chodzi o kolimatory z serii Defender od Vortexa. A Defender z języka angielskiego to obrońca, więc przekonamy się, czy faktycznie Defender jest takim prawilnym obrońcą. Marka Vortex to firma amerykańska w Wisconsin, U S A. Jeśli chodzi o tę markę, no to zapewne nie jeden z Was już słyszał dużo dobrego o tej firmie. To ja powiem jedno. Ich podejście to robienie sprzętu naprawdę dobrej jakości, ale w rozsądnej cenie. I widać, że serio starają się znaleźć złoty środek między jakością a ceną. A jeśli mieliście w rękach różne kolimatory, to ten może nie wygląda jak czołg, ale sprawia wrażenie solidnego, przy tym jest lekki, kompaktowy. I rozróżniamy trzy modele: C C V, S T, który mam u siebie, oraz model X L. Różne rozmiary, różne przeznaczenie. Defender C C V, czyli to jest mały, lekki, idealny do broni krótkiej i codziennego noszenia. Waży, uwaga, dwadzieścia siedem gramów, pracuje nawet do dziewięciu i pół tysiąca godzin na jednej baterii i do wyboru mamy kropkę trzy lub sześć M O A. Niestety nie mam go przy sobie, ale mówię tak właśnie pokrótce o wybranych modelach z serii Defender. Defender S T. Większy, bardziej uniwersalny, nadaje się do pełnowymiarowych pistoletów, ale dzięki szynie Picatinny, którą oczywiście mamy też w zestawie, możemy zamontować go także na, na karabinku. Jak wspominałem, P C C, który mamy gdzieś tam w swojej szafie, myślę, że z tą opcją, tym oknem świetnie się sprawdzi na P C C. Mm, mamy tutaj większą szybkę i przyciski. Bateria wystarcza według producenta na dwadzieścia pięć tysięcy godzin. Abaddon przynosi mi piłkę tutaj do zabawy, ale muszę jednak opowiedzieć o Vortexie. Działa dłużej, e, wygodniej, m, przyciski są bardzo duże i takie fajne, intuicyjne, nie ma, nie ma problemu nawet w rękawiczkach, żeby tutaj w nie trafić i manipulować, e, jasnością swojej kropki. Więc sprawdzi się naprawdę w większości sytuacji. Waży, e, czterdzieści jeden gram, a footprint kolimatora, e, to Leupold Delta Point Pro. E, żaden problem, jeżeli chodzi o montaż na Rugerze R X M. No i wreszcie wersja Defender X L, na którą nie ukrywam, że też mam chrapkę i mam nadzieję, że będzie mi gdzieś tam dane jeszcze przetestować tą, tą większą opcję. To jest największy z serii właśnie kolimatorów. I mamy tutaj wybór plamki pomiędzy pięć lub osiem M O A. I bateria wystarcza tam według producenta również na dwadzieścia pięć tysięcy godzin, jak w modelu S T. I waży ten X L około pięćdziesiąt pięć gram, jak to podaje producent. I ma też nowy system wymiany baterii bez klucza, szybko i wygodnie. Na pewno pokażę go Wam na przebitkach. I może jeszcze na wstępie zaczniemy od tego, co dostarcza nam w opakowaniu marka Vortex. I tutaj wspomniany model Defender S T.
Jak już widzieliście, tutaj kolimator wylądował na Rugerze. Prezentuje się naprawdę bardzo kozacko, ale co tutaj jest dalej w opakowaniu? Na pewno ta gumowa zaślepka, ochronka, jeżeli chodzi o, o właśnie tutaj nasz kolimator, to jest bardzo fajne, jeżeli wrzucamy gdzieś ten pistolet luzem do plecaka. Mamy też montaż pod y, szynę Picatinny, bo rozmiar tego Defendera jest na tyle spoko, że wydaje mi się, że bardzo fajnie może wylądować również na naszych karabinach typu P C C. I mamy to też od producenta prosto w pudełku. Dalej mamy klucz, jeżeli chodzi o montaż i, i skręcanie nam właśnie tutaj y, kolimatora do broni. Vortex ma tutaj umiejscowione gniazdo na, na baterię C R dwadzieścia trzydzieści dwa, czyli klasyka, z górnej jego części. I zawsze uważam to tak na duży, duży plus, bo jeżeli już kupujemy sobie docelowo jakiś swój y, upragniony kolimator, nie musimy go odkręcać, żeby na przykład wymieniać od spodu baterię, bo nie, niekiedy są tego typu też rozwiązania. Yy, Dodatkowy klucz właśnie tutaj ma też końcówkę taką, która ułatwia nam yy, włożenie czy wymianę baterii na, na nową. Yy, Jest to już na wstępie bardzo fajna opcja i to mi się podoba. Dalej w opakowaniu, które muszę przyznać, że naprawdę jest ciekawie przemyślane, mamy coś takiego i zaraz tylko powyciągam, bo mamy trochę, troszeczkę tutaj tych strunówek. A co jest w tych strunówkach, zaraz Wam powiem. W takiej przegrodzie mamy oczywiście instrukcję, jest tu też yy, włożona ściereczka. Mamy mnóstwo strunówek, <laughs> nie z towarem, ale ze śrubkami. Yy, mamy tu przeróżne opcje, jeżeli chodzi o montaże do jakichś tam wybranych marek pistoletów. W Rugerze też oczywiście nie było tutaj e, problemu. Mamy też adapter, e, taki plate kit e, tutaj do Glocka, czyli do opcji M O S. I mamy to wszystko w cenie od producenta w opakowaniu. E, więc jeżeli posiadamy różne modele pistoletów, uważam, że tyle tych śrubek jest jak najbardziej na propsie. Abaddon jest gdzieś tutaj gościem drugiego planu. Proszę go tam pozdrowić w komentarzach. Dostanie więcej chrupek ode mnie w nagrodę. Co łączy wszystkie te trzy modele? Odporność. Solidna anodowana obudowa z aluminium siedemdziesiąt siedemdziesiąt pięć, powłoka Armortech, ochrona przed wodą, płyłem i wstrząsami. Do tego specjalna wkładka Shock Shield, która redukuje odrzut i zwiększa trwałość kolimatora.
Model używany przeze mnie, czyli wspomniany już parokrotnie Defender S T, został wyposażony w zaawansowaną optykę z wielowarstwowymi powłokami antyodblaskowymi, które odpowiadają za bardzo dobrą przepuszczalność światła i także klarowny, szczegółowy obraz bez efektu paralaksy. Jedną z jego największych zalet jest duża powierzchnia soczewki, jedna z największych w tej klasie celowników oraz zastosowanie asferycznej konstrukcji optycznej. Taka budowa gwarantuje nie tylko ostrość centralnej części, ale również doskonałą widoczność na krawędziach pola widzenia. Dzięki temu cel pozostaje dobrze widoczny nawet w trudnych warunkach oświetleniowych. Użytkownik ma do wyboru trzy warianty punktu celowniczego. Kropkę trzy M O A czerwoną oraz trzy M O A zieloną, a także sześć M O A w wersji koloru czerwonego, co pozwala na indywidualne dopasowanie do stylu i sytuacji strzeleckiej. Tutaj Vortex naprawdę skradł moje serducho, jeżeli chodzi o opcję takich nacięć na kolimatorze. Szkło mamy bezpieczne, w tym przypadku teraz broń jest rozładowana. Mamy jakąś barykadę, mamy tutaj właśnie akurat tarczę albo nine hole'a. Przeładowujemy sobie bez żadnego problemu o właśnie tą barykadę, o nine hole'a. Jest to do tego stworzone. Defender. Bardzo fajnie siedzi, duży, klarowny obraz, fajna kropka, dobrze widoczna, możliwość regulacji yy, natężenia tej kropki też jest bardzo spoko, więc tutaj no Defender daje radę. No dobra, jedziemy dalej. Jeszcze taka pewna rzecz, która akurat trochę mnie tutaj gryzie, mała, mała taka bolączka, że mimo, że w R X M-ie mamy tutaj naprawdę fajne, podwyższone stalowe przyrządy celownicze, Defender S T już, już nie jest w tym co-witnessie, no ale coś kosztem czegoś. Yy, robi robotę, naprawdę bardzo fajne, duże, duże okno. Yy, kropka trzy M O A tutaj jest idealnie jak znalazł. Uważam, że to jest jedna z lepszych wielkości, jeżeli chodzi o kolimatory typowo pistoletowe. Yy, myślę, że na P C C to też by się świetnie sprawdziło.
Defender S T. Obrońca, myślę, że tak, obrońca pełną gębą. Podoba mi się ta struktura, która naprawdę e, ułatwia nam przeładowanie o jakąś tam barykadę, o jakiś tam element i mimo to wszystko jest te szkiełko tutaj chronione. Super sprawa. Defender od Vortexa. W zestawie znajdziesz wszystko, czego potrzebujesz. Montaż Picatinny, czyli możemy sobie zamontować ten kolimator, tak jak wspomniałem, do karabinów P C C. Gumowe os-, gumową osłonę, ściereczkę do czyszczenia optyki, baterię klasyka cztery dwadzieścia trzydzieści dwa, klucz do regulacji, y, kolimatora, a także do wymiany baterii, zestaw śrub montażowych gotowych pod różne modele broni. Więc to jest naprawdę bardzo duży plus, jeżeli chodzi o, o to, że mamy to wszystko w zestawie od producenta. Naprawdę, naprawdę bardzo się to chwali. Vortex objęty jest bezterminową gwarancją Vortex V I P, słynną już w światku strzeleckim. Wielu strzelców chwali tą opcję tutaj Vortexa. Zapewnia nam dożywotnią ochronę, jeśli chodzi o ten celownik, który ulegnie uszkodzeniu, zostanie naprawiony lub wymieniony na nowy, bez względu na przyczynę. Żeby nie było, że Abadona nie ma na filmach, Garze podniósł troszeczkę swoją stawkę za celebryctwo i dzisiaj jest z nami razem w odcinku. O porządek na strzelnicy dba Abadon oczywiście. To ile chrupek za tego fikołka będzie? Dogadamy się jakoś o garze, nie? Sprzęt dostępny jest w kolba kropka p l albo do obejrzenia i przetestowania w salonie stacjonarnym. Dziękuję za oglądanie filmu. Zostaw łapkę, suba i napisz w komentarzu, z jakiego kolimatora Ty korzystasz. Do zobaczenia, do następnego materiału. Cześć!